Wiewiórka Mali i awaria pociągu. Dawno, dawno temu w lesie pełnym kolorowych drzew i szumiących strumieni mieszkała mała wiewiórka o imieniu Mali. Była radosna, pełna energii i kochała dalekie podróże. Dwa miesiące temu Mali wraz ze swoimi rodzicami pojechała w góry. Podczas pobytu w hotelu poznała małą pandę o imieniu Pilu. Zwierzątka od razu się zaprzyjaźniły i spędzały niemal każdą chwilę razem. Wspólnie odkrywały tajemnice górskich szlaków i bawiły się na placu zabaw znajdującym się przy hotelu. Niestety nastał czas powrotu do domu. Mali i Pilu musiały się pożegnać. Było im z tego powodu bardzo przykro. Mali tęskniła za swoją koleżanką każdego dnia. Marzyła o tym, by kiedyś ponownie ją zobaczyć. Niestety, gdy pytała rodziców, czy mogłaby wybrać się do swojej koleżanki, oni zawsze odpowiadali jej, że jest jeszcze zbyt mała, by sama podróżować. Jednak pewnego dnia stało się coś nieoczekiwanego. Gdy Mali bawiła się klockami, do pokoju weszła mama. Miała tajemniczy uśmiech na pyszczku. Mali, mam dla ciebie niespodziankę. Rozmawialiśmy dzisiaj z tatą o tym, że bardzo chciałabyś odwiedzić swoją przyjaciółkę. Podjęliśmy decyzję, że będziesz mogła do niej pojechać pociągiem, powiedziała mama. Serce wiewiórki zaczęło bić szybciej, a na jej pyszczku pojawił się szeroki uśmiech. Naprawdę? Zapytała z radością. Tak, twoja starsza kuzynka Basia jedzie pociągiem w tamtą stronę, więc będzie mogła się tobą zaopiekować, powiedziała mama. Mali była tak podekscytowana, że od razu złapała za telefon i wykręciła numer do pandy. Halo, Pilu, słuchaj uważnie, mam dla ciebie wiadomość, powiedziała wiewiórka. Już wszystko wiem, Mali. Moja mama przed chwilą powiedziała mi, że mnie odwiedzisz. Twoja mama zadzwoniła dzisiaj do niej rano, powiedziała radośnie Pilu. Wiewiórka i panda były przeszczęśliwe. Jeszcze przez jakiś czas rozmawiały przez telefon o tym, w co będą się bawić i jakie zabawki Mali powinna spakować do swojego plecaka. Następnego dnia Mali wraz z kuzynką Basią wsiadła do pociągu. Podczas podróży wiewiórka czytała swoją ulubioną książeczkę i cieszyła się na myśl o przygodach, które ją czekają.
Nagle wydarzyło się jednak coś, czego nikt się nie spodziewał. Pociąg gwałtownie się zatrzymał. Wiewiórki spojrzały na siebie zdziwione. Basia postanowiła sprawdzić, co takiego się stało. Wyszła na korytarz i podeszła do małpki, która była zastępcą konduktora pociągu. Popatrzyła na nią i zapytała. Czy coś się stało? Małpka powiedziała ze smutkiem. Ha, niestety, mamy awarię kół. Nie możemy pojechać dalej. Nie chcemy, by komukolwiek coś się stało. Musimy zobaczyć, czy uda nam się to naprawić. Gdy Basia wróciła do przedziału, miała poważną minę. Niestety, pociąg ma awarię kół. Będziemy musiały chwilę poczekać, wyjaśniła kuzynka. Mali, choć trochę rozczarowana tym, że pociąg ma opóźnienie, starała się zachować spokój. Przez dwie godziny wraz z kuzynką obserwowały, jak załoga pociągu dyskutuje na dworze. Czas wydłużał się niemiłosiernie. Pasażerowie podchodzili do konduktora i próbowali pomóc w tej trudnej sytuacji. Niestety nikt nie miał ani odpowiedniego sprzętu, ani narzędzi, by naprawić zepsutą część pociągu. Niektóre zwierzęta wyglądały przez okno, a inne starały się czytać książki. Byli też tacy, którzy chodzili po przedziale i głośno komentowali awarię pociągu. Ach, przez to wszystko spóźnię się do pracy, mówił pod nosem zdenerwowany borsuk. Ach, a ja byłam umówiona do fryzjera, dodała pani lisica. Przestańcie narzekać, upomniał ich pan dzik. Czasem przecież zdarza się, że coś się psuje. Tak samo jak samochód czy rower. Zwierzątka posłuchały pana dzika i starały się zachować spokój. Po długim czasie wiewiórki wraz z innymi zwierzątkami usłyszały, jak załoga pociągu wchodzi do przedziału i podaje jakieś informacje. Basia uchyliła drzwi, a zwierzątka usłyszały wiadomość. Ach, przepraszamy bardzo za opóźnienie. Niestety pociąg dzisiaj już nie ruszy. Za dziesięć minut przyjadą jednak po państwa dwa autobusy i odwiozą na miejsce. Prosimy spokojnie wysiąść z pociągu. Mali i Basia zabrały swoje plecaki i wraz z innymi zwierzętami udały się do autobusu.
Po kilku godzinach wiewiórki dotarły do celu. Na dworcu było bardzo dużo osób. W pewnym momencie Mali dostrzegła wśród nich swoją przyjaciółkę. Pilu stała z karteczką, na której było napisane „Witaj, Mali”. Wiewiórka podbiegła do niej i obie wpadły sobie w ramiona. Co się stało? Dlaczego tak długo jechałyście? Zapytała Pilu. Czy wszystko w porządku? Mali uśmiechnęła się. Nasz pociąg miał awarię, której niestety nie udało się naprawić. Dlatego przyjechałyśmy autobusem i podróż strasznie się wydłużyła. Panda Pilu przytuliła wiewiórkę i powiedziała: Oj, to nic. Dobrze, że jesteśmy już razem. I tak, mimo wszystkich przeciwności losu, Mali i Pilu w końcu były razem. Ich radość była tak ogromna, że zapomniały o wszelkich problemach, które wydarzyły się tego dnia. A ty, jak spędziłbyś czas, podróżując pociągiem? Czytała Anna Borucka.